Cześć! W tym odcinku pokażę Ci super przepis na krem brokułowy z pieczonym kurczakiem. Do przygotowania tego kremu potrzebujemy świeży brokuł, marchewkę, pietruszkę, fileta z kurczaka, bulion warzywny, sól, pieprz, paprykę ostrą i paprykę słodką. Rozpoczynamy od ugotowania warzyw w bulionie warzywnym i podsmażenia na patelni kurczaka w przyprawach. Ugotowane warzywa blendujemy. Krem brokułowy z pieczonym kurczakiem poleca się na obiad i na kolację. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.